Bolesław Chrobry nie taki dobry. Jak wyglądało tłumienie dawnych wierzeń? Likwidacja miejsc kultu pogańskiego. Chrobry, podobnie jak jego ojciec, niszczył święte gaje, źródła, kamienie czy posągi bóstw. W ich miejsce stawiano kościoły lub kaplice. Celem było symboliczne i praktyczne wyparcie starych wierzeń. Przymus chrztu i posłuszeństwa kościołowi. Ludność, szczególnie na wsiach, często opierała się nowej religii. Władza reagowała represjami, niekiedy przymusowym chrztem, konfiskatą majątku, a nawet karami cielesnymi dla opornych. Wspieranie chrześcijańskich elit i duchowieństwa. Chrobry otaczał się duchownymi i osadzał ich na ważnych stanowiskach. Władze kościelne, lojalne wobec monarchy, wspierały eliminację dawnych wierzeń, ucząc nowej wiary, a jednocześnie legitymizując władzę królewską jako z Bożej łaski. Walka z odnową pogaństwa. Po śmierci Chrobrego, za panowania jego syna Mieszka drugiego, doszło do tak zwanej reakcji pogańskiej, OK tysiąc trzydzieści do tysiąc trzydzieści siedem. Był to bunt ludności przeciw kościołowi i możnym. To pokazuje, że chrystianizacja za czasów Chrobrego nie była jeszcze całkowicie ugruntowana, a wiele osób praktykowało stare wierzenia w ukryciu lub wręcz jawnie je przywracało, gdy tylko zniknął silny władca.